Witam Państwa. Jest dwudziesty szósty poniedziałek, dwudziesty szósty grudzień roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proszę Państwa, dzień przed Wigilią, dwudziesty trzeci to był dzień obżarstwa już. Wigilia to było obżarstwo, pierwsze święto to było mega obżarstwo. No a drugie święto to jest czas na sport i rekreację, tak? Nie mogłem się, że tak powiem, nie przejść lub przejść, przebiec trochę do lasu. Tam leśniczy kiedyś wspominał, że będzie, będzie zrąb, będzie dużo terenu. No teren już był rozdysponowany. Spóźniłem się troszkę. Efekty pracy leśnictwa, no to widzimy. No jest, jest tego sporo. To na gospodarstwo domowe to by starczyło pewnie na sto lat albo więcej. No ale mniejsza o to, proszę Państwa. Za chwilę ciąg dalszy. Dziękuję. Zaraz się widzimy. Witam ponownie. Proszę Państwa, to jest zrąb, czyli leśnictwo rąbie wszystko w pień. Dwa zostają, prawdopodobnie są po to, żeby rozsiewać kolejne, kolejne drzewa naturalnie. Nie jestem pewny, ale tak by logika wskazywała. Cóż to za teren? Oczywiście sama sosna. Może gdzieś, nie gdzieś coś liściastego. Dosłownie marzenie każdego gałęziarza. Przynajmniej moje. Niespełniony mokry sen gałęziarza. Taki chyba będzie tytuł. Towaru jest dosłownie multum. Z tego co się orientuję, to cała wieś ma ten teren. Cała jedna wieś, lokalna tak zwana ludność. No i oni będą sobie to robili. Dobra, tam za tymi drzewami na wprost też jest jakiś teren. Jest też mnóstwo. Przejdziemy się, zobaczymy. Na razie dziękuję. Do zobaczenia za chwilkę. Elegancko. Taki towar można robić. To cały ten teren, to na moje potrzeby, to, to już bym chyba nigdy więcej do lasu nie poszedł. No niestety, nie tym razem. Trzeba było się uwijać, atakować. Szanowni Państwo, ciąg dalszy. Proszę Państwa, na dobrą sprawę. Taki teren, zręby moim zdaniem pod tym względem są fajne, że nawet można przyjść z gołymi rękoma. Chociaż również polecałbym obracak lub obracacz, o którym też zrobiłem film. Przydałby się tu bardzo. Proszę bardzo.
Kurczę, nawet piły nie potrzeba. Można działać. Czy można działać? Ja na pewno tu nie będę działał, ale ludzie, którzy będą działać, nawet bez piły można by przyjść i ogarnąć sobie temat. Ma być teraz w najbliższym okresie, przynajmniej tak portale e, niezbyt popularne, przynajmniej w moim odczuciu, mówią, że do końca, do początku, do kurczę, do środka, ja pierniczę, do połowy stycznia ma być plus dziesięć, plus jedenaście stopni. Może ten opał nie będzie aż taki potrzebny, ale proszę Państwa, nie ma gwarancji. Jest jeszcze luty, luty marzec. Luty szykuj buty. Na razie dziękuję, za chwilę kontynuacja. Ok, proszę Państwa, tu był chyba taki zakątek, w którym było coś więcej niż tylko sosna. Nie wiem, dąb? Nie, dąb na pewno, nie cienka kora. Buk albo grab. Coś takiego. Kurczę, no towaru niesamowitej ilości. Ok, literka E. To leśnicy wiedzą, o co chodzi. Ja się dowiem albo nie. Proszę Państwa. Tu można działać. Tutaj się można realizować traktorkami, przyczepami, zrywkowymi, niezrywkowymi, małymi, traktorkami jednoosiowymi nawet. Kurde. Można, można. Szanowni Państwo, oczywiście, że można. Tutaj znowu liściaste. A mówię, tutaj był taki zakątek liściasty troszkę. Elegancko. No kurczę, marzenie. Nawet teraz można by, dałoby radę robić. Deszcze troszeczkę przestało padać. Trochę wsiąkło, ziemia rozmarzła. Fakt, że trochę błota jeszcze jest, jest trochę mokro. Dobra, szanowni Państwo, święto drugie, Boże Narodzenie. Nie ma co przedłużać. Piękny teren. O, widzę tam kawałek olchy, czerwone. Teren marzenie. Niestety nie dla mnie. Nawet bez narzędzi. Można by tu było naprawdę dużo, sporo towaru zrobić.
Proszę Państwa, podsumowując temat, zrąb, multum towaru, raj gałęziarski, raj normalnie. Nie dla mnie niestety, ale coś się leśniczy mówi, że coś się znajdzie w przyszłym roku na pewno. Po styczniu podpisane zostaną wszystkie kontrakty. No i tak, szanowni Państwo, by się wydawało, pewnie się odezwą głosy, że lasy państwowe krzywdę środowisku zrobiły. Właśnie mi się przypomniało, że z takimi zrębami to nie jest też tak prosto. Z tego, co się orientuję, gałęziarze muszą się uwijać, bo kto wie, czy czasem na wiosnę nie będą nasadzenia. Cokolwiek gałęziarze nie zrobią, wjeżdża mulcher, wszystko zmieli, przemieli tam na kilka centymetrów pod ziemię, użyźniając ją tym samym. No i będą nowe nasadzenia, tak? Więc wszyscy ci, którzy marudzą, tak, że, że lasy państwowe krzywdę środowisku robią, niech najpierw zobaczą, na czym siedzą. Albo swoje meble sprawdzą, czy czasem nie są z litego drewna. Bo tylko nielicznych stać na lite drewno, tak? Proszę Państwa, dosyć tego. Trzeba trenować dalej. osiem kilometrów do domu, trzeba się przebiec, wypalić wszystkie kalorie, no i atakować leśniczych. Szanowni Państwo, dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia prawdopodobnie w przyszłym roku, aczkolwiek któż to wie.